Naszym gościem jest Roman Rosiński, wokalista, uczestnik programu The Voice Senior.
3.
Edycja trzecia. Dobry wieczór, dzień dobry.
Kłaniam się.
Gdyby miał pan wybrać jedną piosenkę, która najbardziej, najlepiej oddaje pana podejście do życia, to jaki byłby to tytuł utworu?
Myślę, że niecierpliwi.
Andrzeja Piasecznego.
Piasecznego, dokładnie, tak.
Dlaczego taki utwór?
Jestem taki trochę niecierpliwy, chciałbym wszystko szybko jakoś tak. Chociaż jestem też nie zawsze taki do przodu, jakby to powiedzieć można. Staram się racjonalnie korzystać z życia.
A to piękna dewiza. A myślałam, że wymieni pan piosenkę O Magdaleno zespołu Vox, od której zaczęła się pańska przygoda z The Voice Senior. Ta piosenka też jest dla pana ważna właśnie z tego powodu, bądź innych?
Jest ważna, córka ma na imię Magdalena, dlatego nawet świętej pamięci właśnie Witold Pasz mówi, że chyba dla niej śpiewam. Ja mówię tak, chociaż była na przesłuchaniach w ciemno, zrozumiał po prostu, że śpiewam to dla swojej córki.
Panie Romanie, czy można powiedzieć, że pańskie życie dzieli się przed Voice'em i po Voice'ie?
Tak trochę, może i tak, bo jednak po Voice'ie rozpoznawalność jakaś taka była może troszkę większa, chociaż ja nie jestem taki, żeby się pchać na duże sceny, raczej wolę w zaciszu domowym. Najlepiej, najładniej śpiewam w ogóle w domu, jak nikogo nie ma. To tak już nawiasem mówiąc. Nie pcham się na duże sceny, lubię klimaty takie właśnie bardziej spokojne, mniejszą ilość, klubową taką ilość, że tak powiem, widzów, którzy mnie słuchają.
Świetnie, że pan podjął takie wyzwanie w wieku właśnie dojrzałym, bo zwykle te programy typu talent show kojarzą się z osobami, które są dopiero na początku swojej drogi zawodowej. Pan zdecydował się na udział w programie jako osoba dojrzała.
Bardzo tak.
Chciałam zapytać, jakby pan właśnie zmotywował inne osoby, które być może chciałyby zrobić jakiś kolejny krok w swoim życiu, będąc już osobami dojrzałymi, ale z różnych powodów się wahają.
Dziś mogę powiedzieć, że żałuję oczywiście, mogłem to zrobić wcześniej, kiedy tylko skończyłem 60 lat, to było takie minimum do tego, żeby wystartować w takim talent show. I namawiam wszystkich, bo naprawdę warto.
Pasja jest w życiu ważna?
Bardzo ważna, może tak jak powiedziałem, może tego po mnie nie widać, tylko żona zna mnie codziennie, jak żyję i tak dalej, że muzyka naprawdę we mnie kipi, o tak bym powiedział.
Magia telewizji. Wrócę do programu The Voice Senior. To, co oglądamy na dużym ekranie, wygląda zupełnie inaczej niż te nagrywki, w których uczestniczą osoby biorące udział w talent show. Chciałam zapytać o takie tajemnice programu, o których pan oczywiście może mówić. Jak wyglądały te nagrania? Na pewno dużym zaskoczeniem dla mnie, już kiedy rozmawialiśmy przed nagraniem, było to, że program był nagrywany pół roku wcześniej niż później doszło do emisji.
Tak, pół roku wcześniej. Mało tego, nie wszyscy wiedzą, że to nie jest tak, że można sobie wybrać piosenkę, którą się śpiewa najlepiej i ją zaśpiewać. Repertuar jest narzucony, no bo gdyby tak było, to zaszedłbym na pewno do finału. Nie wiedziałem, jak to przebrnąć. Dzisiaj bym wiedział.
Czyli ta Magdalena to nie do końca taka pana była.
Nie, nie, to nie do końca była moja i druga piosenka w półfinale też nie była moja, nigdy więcej.
Ale po prostu no, to jest narzucone.
A warsztatowo dużo pan wyniósł dla siebie z tego programu?
Tak, Witek świętej pamięci kilka mi rzeczy cennych takich powiedział. Przede wszystkim, żebym nie szarżował głosem.
Czyli dba pan pewnie jakoś szczególnie teraz o głos.
To jedno, a po drugie śpiewając używam głosu mniej, czyli ciszej śpiewam.
Ciszej, ale piękniej.
Właśnie, o to chodzi, o to chodzi.
Panie Romanie, jak przypuszczam, muzyka to nie jest pana jedyna pasja w życiu. Są zapewne też inne aktywności. Jakie?
4 razy w tygodniu sauna, basen plus siłownia.
Jazda na rowerze, bo okolice piękne.
Jazda na rowerze jak najbardziej, tak. Pół roku nie mogłem jeździć, teraz jeżdżę na rowerze normalnie już. Pasjonuje mnie sauna, na którą uczęszczam od ponad 40, no 45 lat.
Może tutaj jest sekret tej dobrej kondycji, w tej saunie.
Myślę, że tak. Nawet słyszałem ostatnio takie powiedzenie, że przez rok uczęszczania do sauny pozbywa się człowiek ciężkich metali tyle, co musiałby to zrobić w ciągu 20 lat organizm.
Jak długie są te pańskie seanse saunowe?
Od 16 do 19 jestem.
Bardzo długo.
Długo.
Sauna sucha?
Sucha, mokra, bo są 3.
Czyli w tym tkwi sekret pana Romana. Panie Romanie, przesłanie dla naszych widzów, którzy są pod wrażeniem tego, co udało się w ostatnich latach panu dokonać, ale jeszcze gdzieś tam siedzą na tej kanapie i niespecjalnie mają odwagę, żeby wstać.
Zachęcam z całego serca wszystkich, którzy chcą pokazać się światu, że potrafią śpiewać. Nie siedźcie w domu, udowodnijcie malkontentom, sobie, rodzinie, że potraficie śpiewać.
Dziękujemy. Roman Rosiński był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.